Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku takim krótkim, informacyjnym, szybkim na temat nowej edycji Skyblocka na serwerze mineplay kropka p l. Słuchajcie, nowa edycja zaczęła się wczoraj, to był osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie dziewiętnastej i był to piątek. I jak widzicie, od tego czasu już na wyspie, do której jestem dodany, udało się zrobić całkiem sporo rzeczy. Ogólnie, jeżeli jeszcze ktoś nie widział, co jest nowego, albo jeszcze nie grał na tej edycji, no to ja od razu pokazuję. Jest nowy spawn, spawn wygląda tak, mamy tutaj taką oto strefę A F K, no ogólnie spawn jest całkiem fajny. Dodatkowo mamy tutaj aktualnie event wielkanocny, który jeszcze chyba tydzień potrwa i on polega na zbieraniu pisanek, które się tutaj gdzieś losowo pojawiają. Czy ja teraz znajdę? No przydałoby się, żebym znalazł, to przynajmniej bym pokazał, jak to wygląda. Fajnie by było, jakbym znalazł, no ale ogólnie jest event i za chwileczkę również wam pokażę, co można odbierać za te pisanki. E, maksymalnie sto pisanek dziennie można zbierać, także trochę to zajmuje, ale również już takie niektóre miejscówki wyhaczyłem, w których naprawdę tego dużo się respi. E, no i różne nagrody są, jakieś mystery boxy, jakieś klucze, jakieś tagi na czacie takie fajne, także naprawdę jest dużo nagród. O, tak wyglądają te pisanki, proszę bardzo. One oczywiście są w różnych kolorach i pojawiają się w różnych miejscach. Ja już właśnie ich podnosić nie mogę, ponieważ dzisiaj wszystkie sto już odnalazłem i właśnie podniosłem. Ale tak te pisanki ogólnie wyglądają. Jeżeli przejdziemy się na spawna i pójdziemy sobie tutaj, to mamy pana zajączka, który sprzedaje różne rzeczy. Na przykład, no oczywiście od najtańszych, no to na przykład dziesięć tysięcy gemów, co się na przykład w ogóle nie opłaca. Z tych tańszych rzeczy jeszcze na przykład właśnie ten tag wielkanocny i tak dalej, i właśnie takie przedmioty eventowe, które dodają różne efekty. Ale z droższych rzeczy mamy na przykład tego Mystery Boxa, te eventowe itemy, na przykład Kill of dziesiątka oraz różne spawnery, także naprawdę mi się wydaje, że fajne nagrody są na tej edycji. Nie ma żadnego specjalnego warpu na tej edycji, ale przynajmniej właśnie jest jakiś event, można coś zbierać i coś tam sobie wygrać. Dodatkowo z ważniejszych informacji jeszcze, jakie są bambusy, zostały mocno znerfione, bo się je sprzedaje po dwa gemy. No właśnie, kaktusy po osiemnaście, bo dzisiaj jest wahanie cen, normalnie po piętnaście i melony po pięćdziesiąt pięć. Jest wiele negatywnych opinii na temat tej zmiany, że bambusy są za tanie i w ogóle nie ma jak zarabiać, ale moim zdaniem to jest naprawdę bardzo pozytywne w ramach urozmaicenia jakiegoś. Teraz trzeba będzie budować inne farmy niż farmę bambusów dziesiątą edycję z rzędu. Także naprawdę moim zdaniem fajna sprawa, już właśnie na tej wyspie z kilkoma właśnie ziomkami tutaj gram i już zacząłem budować taką tutaj meloniarkę. To jest jak na razie ręczna farma melonów, bo ja zawsze wiem, że to różnie bywa z tym redstone'em, że on jest co chwilę wyłączany, więc za bardzo na sam start automatycznie nie chciałem robić, ale jak widzicie, farma melonów jest ręcznej roboty zrobiona. Ja to dokładałem tutaj, również ludzie z mojej wyspy to sobie powiększają co jakiś czas, no i właśnie mi się wydaje, że jak tak pełny zbiór, to mi się wydaje, że ze sto tysięcy albo nawet więcej będzie z jednego zbioru. Także na start moim zdaniem całkiem fajna sprawa. No ogólnie co jeszcze jest na tej wyspie? No jeszcze mamy takie dekoracje, no dopiero w sumie zaczęliśmy to budować, także jest tego niewiele. No w netherze jeszcze oczywiście nic nie ma, może sobie bym jakąś bazę zrobił w netherze, to by był również taki fajny projekt do zbudowania. No, także tak aktualnie nasza edycja w drugi dzień wygląda, no również planuję jakieś streamy, także może na streamach w sumie będziemy to wszystko rozbudowywali. No jak na razie za dużo tutaj nie ma, ale właśnie może jakieś streamy się pojawią i wtedy was wszystkich oczywiście serdecznie na nie zapraszam. A teraz sklep za monety i widzowie, bawimy się w takie malutkie losowanko, ponieważ mamy takie zdrapki. Zdrapki po dwadzieścia pięć tysięcy monet, które można sobie kupić w sklepie za monety. Ja rzadko tutaj coś kupuję, Ale jak już kupuję, to coś fajnego, także również dzisiaj sobie te zdrapki przetestujemy. Dobra, no to co? Pierwsza zdrapka, uwaga, otwieramy, wybieram sobie losowe i zrobiłem pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Ciekawe, co jest najwięcej. Tu na przykład dwieście dziesięć, tutaj dziewięćdziesiąt tysięcy, no pięćdziesiąt dziewięć to ogólnie jedna z mniejszych nagród, ale mi się wydaje, że i tak jest spoko, lecimy z drugą. Klikam tutaj, czterdzieści cztery koła, ok. Trzecia zdrapka teraz będzie leciała, całkiem fajna sprawa mi się wydaje na początek edycji. E, no i klikam i siedemdziesiąt pięć tysięcy, całkiem nieźle, tutaj było sześćset siedemdziesiąt, to w ogóle niezły jackpot. E, Otwieramy teraz czwartą i na przykład wezmę sobie tu pięćdziesiąt sześć tysięcy, jest ok, najwięcej było chyba trzysta sześćdziesiąt pięć i uwaga, ostatnie otwarcie i pyk, i mamy dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, całkiem niezłe. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to pokazuję, jeżeli jeszcze ktoś nie widział, sklep za monety i tutaj macie zdrapki, komenda sell all również jest, ale zdrapki mi się wydaje, że są ciekawsze. No i co, mi się wydaje, że to by było na tyle z tego krótkiego filmu informacyjnego, taki szybki wstęp do tej edycji, a już niedługo mi się wydaje, że nowe filmy ze Skyblocka, z nowych projektów i streamy również, także na te streamy was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, a tymczasem wesołych świąt, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.